No i słuchajcie, skoro Boże Narodzenie jest dniem cudów i takich prezentów, to mam dla Was prezent. Przez wiele lat Wam ukrywałem przed Wami źródło mojej wiedzy, źródło yy, informacji na temat podziemi kompleksu Riese. Oto one. Jest to kanał odwadniający spod pewnej góry. Nazwy nie będę wskazywał, bo nawet prosicie, żeby nie pokazywać takich miejsc, bo potem to się kończy wielką demolką. Jest to kanał odwadniający, którego budowę rozpoczęto w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Nie ukończono go praktycznie do dzisiaj. To, co wybudowano w tysiąc dziewięćset czternastym, piętnastym, szesnastym roku, prac wtedy też nie zakończono, bo ilość wody, która była właśnie w tej górze, w tych tunelach, które Niemcy drążyli, tak potężna, że cały czas trzeba było dobudowywać nowe odwadniające chodniki, nowe progi wodne trzeba było robić. Cały czas do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z podziemi trzeba było odprowadzać wodę. Słuchajcie, my żeśmy tego chodnika spenetrowali, ja mam osobiście spenetrowane siedemset pięćdziesiąt metrów. Kolega Grotołaz, który tutaj się zapuszcza od kilku lat, on doszedł, słuchajcie, do tysiąca metrów. Po drodze, jak się minie kilka tych progów, podejdź bliżej, żeby tam można było zobaczyć, to idzie kaskadowo w górę. O, ty jesteś odważny, to podejdź dalej i filmuj jako to. Także dzieci, pożegnajcie się z tatą. Hmm. I te kaskady, które tam są, one pionowo pną się w górę. Później na jakieś sto metrów po przewężeniu one zaczynają rozchodzić się na boki. Jest kilka, już tam dalej nie idź. Twoja polisa ubezpieczeniowa tego nie obejmuje. Także one rozchodzą się później na boki. Ktoś powie, że to jest staw, yy, znaczy chodnik na pięciu stawach. Może być, może nie być. Nie zaprzeczę i nie potwierdzę. Jednak yy, chodnik dokładnie wygląda tak samo, jeden i drugi. Ten także był zaminowany, tylko że ten został oczyszczony. Z racji tego, że yy, władza ludowa swojego czasu potrzebowała tej wody, która wychodzi tu z góry. Niemiecka gospodarka wodna przewidywała, że ta woda będzie cały czas im potrzebna. Dopiero polskie władze doszły w pewnym momencie do super jakiegoś tam pomysłu, że to będzie już nikomu niepotrzebne. I doszło do totalnej degradacji. Nade mną piękny las i góry. Latem, jak to jest wszystko zarośnięte, to tu jest nawet naprawdę bardzo ciężko trafić. Zakończeniem tego strumyka był potężny yy, zbiornik wodny. Jest pokazany na kilku zdjęciach satelitarnych, jest pokazany na georadarze. Znajduje on się stąd, Andrzej, ile? pięćset metrów.
Nie, dwieście.
No, no to pi razy drzwi, nie będziemy się kłócić.
Aj, no.
Kawałek stąd.
Ani bit.
I takich tutaj, słuchajcie, odwodnień jest kilka. I teraz właśnie tak jak powiedziałem, że takim prezentem dla Was jest, e, daję Wam w zasadzie tą wiedzę, e, inaczej, odradzam penetrację. Próbowaliśmy tu wejść latem, e, za zawałem, no ktoś bardzo ciężko pracuje nad tym, żeby te chodniki zawalić. E, Nie wiem, jaki będzie tego efekt, jeżeli się zaczopuje taki kanał odwadniający, woda, która zacznie wzbierać. Być może, że w pewnym momencie wybije komuś na podwórku albo wybije po prostu rzeczka w najmniej spodziewanym miejscu. I słuchajcie, ta góra, teraz jak byłem niedawno na Przełęczy Świętego Gotarda, ten system odwodnień przypomina mi właśnie to, co jest na górze Świętego Gotarda. Dokładnie tak samo jest zbudowany tunel, tak samo zbudowane są komory, tak samo zbudowane są chodniki. I ktoś mi kiedyś powiedział, że u Niemców wszystko jest idealne, tylko że zdradza ich jedna rzecz, powtarzalność. Że jeżeli oni coś zrobią, że jeżeli oni coś mówi, mówił ten człowiek, że jeżeli oni coś robią, mają jakiś schemat, oni go powtarzają i dla nich jest to zgubą. Że jeżeli znajdziemy plany jednego kompleksu, będziemy w tym momencie mieli plany i dokumenty dotyczące wszystkich kompleksów. I teraz właśnie prawdopodobnie, no nawet ja jestem skłonny twierdzić, że ludzie, którzy ewakuowali się z Grzmiącej, z Jedlinki, z Głuszycy, uciekali właśnie między innymi do tego kanału i właśnie historia tej grupy ludzi, która uciekała z pałacu w Jedlinie z kosztownościami, ze złotem. Prawdopodobnie chcieli się dostać do jednego z takich zamaskowanych chodników, jednak e, legendy, które tutaj są, krążą w Jedlinie, w Dziećmorowicach, o, do tego jeszcze w Złotym Lesie, właśnie o uciekających ludziach ze złotem, są to legendy, które miały odwrócić uwagę faktyczną drogę ucieczki tych ludzi. Jednak paręnaście osób martwych znaleziono w takich chodnikach. I teraz tak, pytanie, czy y, Niemcy, którzy się ewakuowali, popełniali zbiorowe y, samobójstwa, czy oni byli mordowani przez swoich ziomków, czy faktycznie na tym terenie działała jakaś grupa, która po prostu wykańczała tych ludzi? Tego jest trudno mi dociec, ale historie, jeszcze raz historie zasłyszane, ja cały czas wam je powielam, cały czas wam je daję jak na tacy. Zgaście światła. Wszystkie gaś światła zgasimy. O. I teraz słuchajcie, szum tego strumienia, szum podziemi. W momencie, kiedy byśmy posiedzieli tutaj chwilę, dłuższą chwilę, da się słyszeć różnego rodzaju odgłosy. Kolega, który tu spędził latem kilka dni, on daje sobie rękę uciąć, że słyszał właśnie szum pracujących maszyn w głębi tego chodnika. Czy to jest możliwe? Nie wiem, ale dokładnie taka sama opowieść pochodzi z Osówki. Wystarczy usiąść przy wylocie ze sztolni, bądź to może być Włodarz, to może być rzeczka, siedzieć dłuższą chwilę, musi być zupełna spokój, zupełna cisza i słychać i czuć wibracje pracującej maszyny. Ktoś powiedział, że to jest spadająca woda.
Jeżeli chodzi o spadającą wodę, potwierdzam. Tu jest kaskada wodna, yy, parędziesiąt metrów stąd, gdzie spada woda z wysokości kilku metrów. Dokładnie w Ludwikowicach Kłodzkich pokazywałem Wam taką kaskadę wodną spadającą w podziemiach. I dokładnie taka sama kaskada wodna była w tunelu, w chodniku wyłożonym cegłą klinkierową. No już mamy to jakieś towarzystwo. No, no. Także w cegłą klinkierową była studnia i było słychać grzmot i huk spadającej wody, czyli te wszystkie obiekty mają wspólną taką cechę. Spadającą wodę, która brzmi u wylotu jak pracująca maszyna, jak pracujące maszyny. Pauza.
Idź sobie, no.
Ja chcę iść solą, przecież jej samej nie puszczę. No. Tato niech mi tata łapie, dobra?
Chodź, chodź. Nie bój się, no tam nie ma, tam są tylko myszy.
Daj mi rękę.
Mysz zapierdzielała, wyszła i się schowała. To zobaczycie.
I nie tylko myszy tam są.
Proszę?
Paweł patrzy na mnie.
Wiesz co, to, to nie był dźwięk.
I taka właśnie wycieczka.
Nie? Co ty robisz? Co ty masz kalosze? Co ty kalosze, nie? Miałeś kalosze założyć. Ja pierdzielę, ale siara.
I tak się właśnie rodzą legendy Riese później. Ktoś gdzieś daleko przechodzi, widzę, widzi grupę świateł, grupę, kupę świateł, kupę ludzi. I taka niespodzianka. Dobra, gasimy, gasimy światło.
Ja się myślę.
Gasimy wszystkie światła.
Właśnie. Znaczy mamy ten element.
Gasimy światła, to znaczy robimy zupełną ciemność. I teraz pójdziemy chwilę w ciemności. Tu niedaleko właśnie znajdowały się baraki robocze. Fundamentów po nich oczywiście nie ma. Jednak zostało coś, co świadczy o ludziach, którzy tutaj mieszkali i pracowali właśnie w czasie wojny. Yy, śmieci. Znaleźliśmy tu wysypisko śmieci, odpady desek, gwoździ, miski i znaleźliśmy drewniane chodaki, yy, takie jak noszono w Gross-Rosen, czyli więźniowie z Gross-Rosen tu na pewno przebywali i poszerzali bądź pogłębiali te chodniki. I powiem wam, że atmosfera jest niesamowita. Lekki przymrozek, lekki śnieg i niesamowita cisza dookoła. Za chwileczkę pójdziemy w jedno też fajne miejsce, które już jest wręcz napiętnowane obecnością. Także byliśmy tam ostatnio i kilka osób. Mniej więcej taka sama aura, taka sama sytuacja. Poczuło się bardzo źle, musieliśmy stamtąd wracać. I te osoby, słuchajcie, nie chcą już tu więcej na Dolny Śląsk przyjeżdżać. O, i to jest miejsce, no teraz by się światła trochę przydało.
O. To jest właśnie miejsce, gdzie ten słynny transport więźniów przywieziony do Jedliny Zdrój w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w grudniu, notabene też w okolicach Bożego Narodzenia, przywieziono od sześciuset do tysiąca trzystu więźniów. Yy, Co się z nimi stało, też jest trudno wytłumaczyć. Nie ma w zasadzie żadnego logicznego wytłumaczenia. Niektórzy twierdzą, że wartownicy ich porzucili i sobie odeszli. Tylko że w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w grudniu jeszcze organizacja Todt prowadziła tu bardzo zaawansowane prace. Ci ludzie wysiedli tu na torowisku, które znajdowało się poniżej w Krzaczorach. Kiedyś z Andrzejem żeśmy tu film kręcili, żeśmy was oprowadzali po tym miejscu, pokazywaliśmy wam pozostałości baraków, no i tą słynną wieżę ciśnień. I co się stało z tymi ludźmi? Część mówi, że oni zostali wprowadzeni do części chodnika, która... Weź ten. Do części chodnika, która była w trakcie budowy. Chodnik był jeszcze niewykończony i ci ludzie zostali tam niby pochowani już na wieki. Kolejna sprawa, że oni poszli sobie w stronę Czech. Inni mówią, że wysadzono ich tu, znaczy z pociągu, nie w powietrze, tylko ich wysadzono i ci ludzie rozeszli się w pokoju. Nie chce mi się w to absolutnie wierzyć, bo Niemcy nie byli idiotami, po prostu świadków swoich jakichś tam zbrodni. Oni po prostu w sposób zwyczajny mordowali. I teraz tak, czy ci ludzie znajdują się gdzieś tam nad tunelem, bo znajdujemy się właśnie przy tunelu kolejowym, czy faktycznie się rozeszli, tylko zaznaczam, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok, grudzień, tu jeszcze stacjonują wojska niemieckie, tu jeszcze wszystko funkcjonuje i w kompleksie Riese normalnie praca w ręce. Transport, ten, który, o którym ja opowiadam, nie jest ewidencjonowany. Właściwie Gross-Rosen od połowy czterdziestego czwartego roku transporty, które wychodzą bądź wyjeżdżają właśnie tu w kierunku yy, Wałbrzycha i okolic, już nie są rejestrowane. I teraz mała niespodzianka. Wieki mają wspólny mianownik. Właśnie te podziemia, do których sobie wchodziłem. Te kanały są dużo głębsze, tylko że w latach siedemdziesiątych na potrzeby kolei państwowych P K P były one e, po prostu w połowie zamurowywane i e, adoptowane na potrzeby P K P. W tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, znajdowały się tak zwane wagony wczasów kolejowych. Tu ludzie sobie przyjeżdżali na wczasy, sobie tu odpoczywali. I jesteśmy właśnie teraz przy miejscu Jareckiego. Słuchajcie, mimo upływu lat miejsce napawa Nie drogi. Tamte wydarzenia, tamte czasy spotkań, czas, kiedy miałem, można dużo czasu powiedzieć, na wymyślanie historii Jareckiego. Spowodowały to, że mój umysł to zaadoptował jako prawdę i że ja się tu przyprowadził. Wcale to był żart. Oszalałem tydzień temu. Kolejna studzienka. I teraz zobaczcie, od roku wygląda wszystko zupełnie inaczej. I teraz historia sprzed czterech lat. Ze znajomymi, z takim małżeństwem, znaleźliśmy nad tunelem skrytkę. Beczka wypełniona smołą. W momencie, kiedy użyliśmy czytników, okazało się, znaczy czytników detektora, okazało się, że w smole jest coś zatopione. Potem e, dysponowali jakąś tam kamerą, która to prześwietliła. Pokazała, że w środku są pistolety, dwa, e, jest jakiś tam mauser i jakieś tam inne elementy. Proszę mi prosto w oczy nie świecić. No właśnie. I wszystkie latarki prosto mi w twarz. <laughs> No i znaleziono, słuchajcie, później, dwa miesiące później dowiedziałem się, że nie tylko znaleziono tą broń i amunicję, ale znaleziono jeszcze coś. Była tam zasobnik po masce przeciwgazowej, w której było trochę dokumentów, zdjęć i map. Tylko że one, słuchajcie, były wszystkie w języku rosyjskim. Pokaż tu jeszcze właśnie miejsce, gdzie znaleziono ścierwo, które kazano mi zidentyfikować jako przybłędę o nazwisku Jarecki. Staram się dotrzeć do Trybuny Ludu z tamtego okresu, która to opisywała. Jest bardzo blisko finalizacji właśnie z człowiekiem tego materiału. Jeżeli tylko to się okaże możliwe, po prostu parę złotych gościu dostanie i tą gazetę mi przekaże. I wtedy będzie taki właśnie namacalny dowód, dla, szczególnie dla wszystkich negatorów z Głuszycy, że to była nieprawda, a to się okazuje, że to była prawda. I wracając właśnie do tej skrytki nad tunelem. Okazało się, że ten depozyt wykonali żołnierze W O P u w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Skontaktował się ze mną człowiek, który to zatapiał. Mówi, że oni stacjonowali w Łomnicy, był wopistą, oni tu chodzili po tych terenach, no i po prostu kiedyś czyszcząc jedną z wnęk, o, widać, że znowu jest mur rozpruty w środku, który otworzył kolejną wnękę, czyszcząc jedną z wnęk w tunelu, znaleźli właśnie ten sprzęt. Te rosyjskie mapy po prostu włożyli sobie tam nie tyle dla jaj, jak to młodzi żołnierze byli, po prostu no, włożyli te mapy, dokumenty, jednak włożyli jeszcze też jeden przedmiot. Nie zdawali sobie sprawy, co oni w sumie tam chowają do środka. Włożyli fiolkę z penicyliną.
I to wywołało bardzo dużą sensację, skąd ci żołnierze mogli mieć po niemiecką fiolkę z penicyliną. To by burzyło całkowicie, słuchajcie, historię powstania penicyliny i użycia jej po drugiej wojnie światowej. Bo taka jest historia, że penicylinę dopiero otrzymujemy w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. A tu dowód na to, że firma Bayer w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku miała penicylinę. Także to jest to. I właśnie to, co dzisiaj Wam opowiadałem wcześniej, historię o tym super narkotyku. Wytwarzany on jest, słuchajcie, z szyszynki bojącego się dziecka. Wystraszone dziecko, jego szyszynka wydziela właśnie ten narkotyk, andronechon, czy jakoś tak to się nazywa. I teraz się okazuje, że cały zdegenerowany świat bogaczy, słuchajcie, żyje. Pokaż tutaj, jak właśnie ktoś sobie dalej e, buszują, otwierają kolejną wnękę i wyciągają z środka kolejne rzeczy. Wracając do tego super narkotyku, super leku. Tak jak właśnie mówiłem, mam te komanda dzieci w Gierłoży. Czy prawdą jest to, że właśnie używano y, tych dzieci do wytwarzania tego narkotyku? Nie wiem, czy to jest teoria spiskowa, czy to jest teoria, znaczy fakt historyczny. Powtarzam tylko to, co zasłyszałem. Można to włożyć między legendy albo ziarno prawdy w tym sobie samemu wyciągnąć. I teraz historia z Colorado, z Nevady, z Nowego Jorku, w podziemiu. Ponoć tam w podziemiach Nowego Jorku żyje około pięćdziesiąt tysięcy ludzi. W kanałach i w nieczynnych chodnikach metra. I teraz pytanie się rodzi. Skoro mamy cywilizację, mamy dwudziesty pierwszy wiek, wprawdzie początek, ale jak to jest możliwe, że w takich cywilizowanych krajach jak Stany Zjednoczone, Japonia, Chiny, yy, zdarzają się miejsca, gdzie pod ziemią żyją tysiące ludzi. Teraz okazuje się, że w Londynie, kiedy Londyn opustoszał, wychodzą kanalarze na zewnątrz. Czy to jest ta właśnie nowa rasa panów, czy to są ludzie, którzy specjalnie byli pod ziemią hodowani. I ktoś do mnie ostatnio zadzwonił właśnie z Colorado i mówi, że w Nowym Jorku gdzieś tam znaleziono podziemia, z których wyprowadzono około tysiąca dzieci. Hodowla dzieci pod ziemią w Nowym Jorku. I też nie wiem, kłamstwo, wymysł na potrzeby właśnie sensacji? Czy to jest prawda? Czy te hodowle dzieci dla tego super narkotyku są prawdą? I teraz sami sobie zadajcie pytanie, w jakim my teraz chaosie informacyjnym żyjemy, w jakim żyjemy, no powiem to w takim internet mundi. O, tak to mądrze zabrzmiało. I jak ktoś nie będzie wiedział, co to znaczy, niech sobie przetłumaczy, co to znaczy anus mundi, to będzie wiedział, co to jest. Yy, czy to jest faktycznie już tak, taka degeneracja, żeśmy tak nisko upadli jako cywilizacja, że potrzebujemy takich bodźców, czy jest to coś, co my robimy dla tej rasy mistycznej panów, dla tych, którzy są nad nami, dla tych, którzy tym wszystkim sterują.
Ręka zdrętła. O, a tu jest właśnie, to są ślady po elektrolizie.
Po czym jeszcze raz?
Po elektrolizie. Podłączają prąd i sprawdzają, którędy będzie woda wychodziła alkaliczna, czyli z wapna.
No.
Czyli gdzieś tam jest jakieś pomieszczenie, tak? Złodzieje, grupy specjalne sprawdzają e, właśnie pomieszczenia, czy gdzieś się znajdują właśnie zamurowane przejścia. Andrew, filmujesz? Czy ci się skończył film?
Trochę chyba ma. Ale nie, nie chcę robić taki sam, nie, ty robisz film, ja, ja robię film.
Aha.
To póki co nie zrobię.
No dobrze. Co, jebać Darka Kwietnia? No nie mogę. Nie wiem. Już liczyłem na jakiś mural na mój temat, a tu...
Łódka.
To są te słynne przejściówki. I teraz właśnie przejścia. Zobaczcie, tu jest beton. On jest dolewany, on jest wzmacniany. Tunel wałbrzyski jest zupełnie inną techniką, zupełnie inną metodą budowany. Tamten jest dużo młodszym tunelem, znaczy starszym tunelem od tego. Bo w pierwotnej wersji kolej dochodziła tylko do Jedliny Zdrój. Nie było jeszcze tunelu przekutego wtedy z tej strony. I tu, według niektórych poszukiwaczy Riese, ma się znajdować gdzieś w tej ze ścian zamurowana bursztynowa komnata. I złoty pociąg tu się też miał chować.
Właśnie kiedyś tak było, jak byliśmy, szliśmy i to jedna kapela czeska przyjechała i ciekawe już to robiło.
I co, grali to w tunelu?
Nie, przed wejściem do tunelu, kurwa, rozłożyli sobie sprzęt i napierdalali.
Aha. Poczekajcie, ja to stanę.
Cześć, cześć.
Weźmiecie mnie tak, oświetlicie, jeszcze fajne ujęcie będzie. Trzymaj.
Dobra.
Andrzej, poczekaj, cofnij się tu za mnie.
Andrzej, cofnij się, zejdź z planu.
Od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, to już jest legenda, którą wam opowiadam, mieszkańców Grzmiącej, do tego tunelu przychodzą grupy robocze. Wysiadają więźniowie na stacji w Głuszycy, bądź tu w Jedlinie są wprowadzani do tego tunelu. Nie wychodzą z drugiej strony. I Hilda Hoffman, wspominałem wam bardzo często, mieszkanka Ludwikowic Kłodzkich, ta, która przekazała mi osiem lat temu między innymi kronikę i mundur żołnierza organizacji Todt i parę bagnetów. Ona opowiadała o pożegnaniu ze swoim ojcem. Oni w tamtym czasie e, mieszkali tu w Grzmiącej, niedaleko Ghost House'u. E, opowiadała to w ten sposób, że Nad ranem e, przyjechała ciężarówka i wszystkich mężczyzn, którzy nosili właśnie te dziwne mundury. Ona nie była w stanie opisać e, kroju tego munduru i formacji wojska. To nie byli żołnierze organizacji Todt, to nie byli es es-mani, to nie był Wehrmacht. Opowiadała, że nosili bardzo dziwne mundury i mieli właśnie tu na epoletach symbol tej jaszczurki ziejącej ogniem, smoka ziejącego ogniem. No w każdym bądź razie coś dziwnego to było. I jej ojciec wszedł właśnie na tory, żegnał się z matką, to znaczy na nasyp wchodził, żegnał się z matką i powiedział, że wolałby śmierć niż to, co go czeka. Myśleli, że to będą jakaś gehenna, jakiś obóz koncentracyjny. On powiedział tylko jeszcze do tej małej Hildy wtedy: dziecko, żebyś nigdy nie została przemieniona tak jak ja. I ona, słuchajcie, jako osiemdziesięcioparolatka mieszkająca w Ludwikowicach Kłodzkich, to samo opowiedziała mi osiem lat temu przed śmiercią. Powiedziała mi właśnie, że yy, zaczyna rozumieć słowa swojego ojca, bo on do niej przychodzi. I teraz tak, czy to brednie osiemdziesięcioośmioletniej kobiety, która pitoli po prostu już ze starości, czy ona faktycznie ma kontakt ze swoim ojcem. I teraz byłem w Malborku dwa tygodnie temu. Rozmawiamy z człowiekiem, który y, opowiada podobną historię. Jego ojciec przed oblężeniem Malborka zostaje z Malborka wyprowadzony przez wały, żegna się z rodziną i też używa podobnych słów, że on się boi przemienienia, że wolałby zostać rozstrzelany, niż ma się z nim to stać, to z, poprzedni, z innymi. I zaczynam, słuchajcie, powoli te słowa po prostu nie tyle, że rozumieć, tylko zazębiać, składać może w jedną całość, bo takich relacji, słuchajcie, o tym, że wolą zginąć, niż ma ich spotkać los tych, którzy się przemienili, słyszałem bardzo wiele razy i to na Mazurach, i na Kaszubach, tu na Dolnym Śląsku. Yy, dzwonią do mnie fani, tu ukłon w waszą stronę, można powiedzieć z całej Europy. Z każdego zakątka Europy dzwonicie i powtarzacie mi takie słowa. Wiem, że część tych słów jest pod wpływem moich filmów, że ktoś po prostu chce tam może zabłysnąć, chce coś, no nie wiem, taki impuls i opowiada mi takie historie. Jednak ci, którzy mówią mi te historie i uważam, że one mogą być prawdziwe, opowiadają pewną charakterystyczną rzecz. To oni wtedy wiem, że nie kłamią, wiem, że oni to coś słyszeli, bądź nawet to coś mogli widzieć. Jednak e, historię o tym przemienieniu słyszałem kilka razy teraz w telewizji. Użyli to hierarchowie Kościoła, użyli to politycy, że następują wielkie zmiany, że niedługo obudzimy się przemienieni, że obudzimy się w nowej rzeczywistości. I teraz jak to interpretować? Ta nowa rzeczywistość, nowa interpretacja, czy taki nowy świat czeka na końcu takiego tunelu właśnie na nas. Że idziemy wzdłuż tunelu i nie wiemy, nie wiemy, co na końcu nas czeka. I teraz właśnie jesteśmy w takiej innej rzeczywistości.